Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Mateusz. Dziś zapraszam Was na materiał, który jest krótkim streszczeniem z przebiegu prac tynkarskich, jakie zostały przeprowadzone na budowie w ostatnim czasie. Nie przedłużając, zapraszam. A więc przygoda z tynkami zaczęła się oczywiście od zaopatrzenia. Przyjechał H D S, rozładował palety z gotową zaprawą cementowo-wapienną. No a w międzyczasie panowie tynkarze rozkładali się ze sprzętem. Następnie ekipa zabezpieczyła wszystkie okna, wszystkie drzwi od, od wewnątrz, żeby nie, nie zachlapać, żeby nic nie, nie uszkodzić. Także fajnie, że zadbali o to. Tutaj jak widzicie, po zabezpieczeniu powstawiali narożniki we wszystkie miejsca, gdzie było to potrzebne. Wszystkie okna, wszystkie otwory okienne, okienne, wszystkie otwory drzwiowe, wszystkie wnęki, gdzie będą szafy wnękowe, wszystko zostało poobsadzane w narożniki. I przy oknach jeszcze powklejali panowie takie specjalne białe listewki, które w efekcie końcowym bardzo fajnie wyglądają. Kolejny etap to tak zwana szpryca, przynajmniej u nas tak się to na to mówi. To jest taki grunt, który jest naniesiony bezpośrednio na ściany, żeby złapać dobrą przyczepność już z tym tynkiem cementowo-wapiennym. Następnie w ruch poszedł agregat, no i jak tutaj już widzicie, jest na ścianach warstwa ta cementowo-wapienna. No i co? I tak naprawdę, przynajmniej w moim odczuciu na pierwszy rzut oka, jak to oglądałem, to wyglądało tragicznie. <laughs> Wyglądało to tragicznie. <laughs> Było czysto, a, a, okazało, no, a zrobiło się bardzo brudno, więc powiem szczerze, że przerażający widok. No ale jak już następnego dnia zatarli to, to wyglądało to już zdecydowanie lepiej. Jak już to trochę przeschło, jak się to wyrównało, także można powiedzieć, że strach minął. Tutaj właśnie widzicie już tak trochę przeschnięty ten tynk i właśnie przetarty. Także z, w porównaniu moim zdaniem do poprzedniego widoku to zdecydowanie to wygląda lepiej. Jedynie co to podłoga wygląda nadal strasznie, no ale niestety takich rzeczy nie da się uniknąć.
No i sytuacja na dole wygląda adekwatnie, to samo co na górze. Niestety jednak nie ma materiału z dołu, a tutaj, tak jak już widzicie, ściany zostały pociągnięte do samego końca tym tynkiem cementowo-wapiennym. To przeschło, zostało zatarte i teraz już właśnie to jest ta końcowa wierzchnia warstwa takiego piaseczku, taka fajna struktura, tak jak to właśnie możecie zauważyć, przynajmniej fajna dla mnie. O takie coś mi chodziło. Nie chciałem od samego początku jakiejś tam gładzi, jakiejś takiej dokładnie gładziutkiej ściany. Chciałem mieć ścianę leciuteńko chropowatą. Ze względów, oczywiście tu się o gustach nie dyskutuje, ale ze względów wizualnych, ze względów też akustycznych, planuję na to bezpośrednio już położyć farbę i mieć taką właśnie ciekawą strukturę, ciekawą dla mnie, znowu się powtarzam, no. Także tak to wygląda. A tutaj macie ujęcie z korytarza i możecie sobie porównać od początku, jak to wyglądało. Z pierwszą warstwą tynku, później z tą warstwą zatartą, przeschniętą i teraz właśnie efekt końcowy. Także myślę, że wyszło to fajnie. Ja jestem zadowolony bardzo. A teraz została nam oczywiście najmniej przyjemna część całej przygody z budową, czyli koszty. Koszty przedstawiają się tak, jak widzicie tutaj.